Cześć Wam wszystkim, witam Was w nowym odcinku i dzisiaj przychodzę do Was z tematem dotyczącym tego, skąd tyle znieczulicy się ostatnio bierze w ludziach, dlaczego jest tyle też toksycznych ludzi, czy toksycznych związków, czy osób, z którymi kompletnie nie można się dogadać, nie można pójść na kompromis, nie można po prostu nic, tak? Totalnie. I takim czymś, takim, co ostatnio widziałam, no to na pewno była sprawa z tą dziewczynką, która zamarzła, czternastolatką, której nikt nie pomógł, pomimo tylu godzin, które siedziała na mrozie. No, ludzie sobie przechodzili obok niej, jakby nigdy nic. Myśleli może, że to jakiś żul się spił i dobra, teraz umieraj, spiłeś się, twoja wina, nie? E, no dobra, no jak coś takiego słyszę, to powiem wam, że mi się otwiera jakiś nóż w kieszeni od razu, bo, bo zatraciliśmy gdzieś jakieś y, takie podstawy, podstawy w ogóle wartości jakiejkolwiek, którą ma człowiek, tak? Że nawet zwierzę, wam powiem, czasem ma więcej empatii, czy wykaże się jakąś troską od, od nas, od ludzi. To jest straszne, wam powiem, co się dzieje ostatnio. Tak samo natrafiłam ostatnio na